Co tu dużo mówić, byliście dzisiaj lepszym zespołem i w pełni, w pełni zasłużenie te trzy punkty jadą z wami do Pawłowic.
No, myślę, że na pewno dzisiaj bezdyskusyjnie byliśmy zespołem, który dominował na boisku od pierwszej do chyba ostatniej minuty. W pierwszej połowie przeliczyłem, było sześć sytuacji bramkowych. Przeciwnik oczywiście też miał dwie swoje, które mógł wykorzystać. No, ale cieszą trzy punkty. Myślę, że fajne święta.
Myślę, że w zasadzie to gdybyście mieli dzisiaj trochę lepszą skuteczność, to tych bramek mogło być, mogło być więcej. Natomiast e, chciałem zapytać, czy był jakiś moment, e, może nie zwątpienia, ale, ale, ale pana zdaniem, czy był moment, kiedy Lechia trochę bardziej wam no, gdzieś tą poprzeczkę wyżej zawiesiła, zmusiła was do, do defensywy, czy, czy tak naprawdę cały ten mecz kontrolowaliście?
Myślę, że od pierwszej minuty gdzieś wiedzieliśmy, co, czym gra przeciwnik i to jest dla nas istotne, żebyśmy wiedzieli, gdzie się mamy ustawić, jak mamy na boisku reagować i szacunek dzisiaj dla chłopaków, bo rzeczywiście wiedzieliśmy, co przeciwnik może nam dzisiaj na boisku sprzedać, ale potrafiliśmy to zneutralizować, a my myślę, że pokazaliśmy swoje atuty i te dwie bramki to tak naprawdę z całym szacunkiem dla Zielonej Góry, ale to naj, najniższy wymiar kary.
Te akcje lewą stroną grane głównie przez Dawida Weissa, rozumiem, to nie był, to nie był przypadek.
Dawida Weissa, nie Weissa, tylko Weissa, tak się uśmiechamy zawsze, ale yy, myślę, że Przemek i Dawid na tej lewej stronie robią trochę zamętu, yy, nie tylko w tym meczu, ale w każdym innym.
Weissa.
Zobaczymy. Mamy jeszcze przed sobą kilka meczów i, i zobaczymy, o co będziemy grać.